Ło. <laughs> Chciałam tutaj wejść z pompą, a tu wyszło. Szydło z worka. Witajcie, kochani. Nagrywam się, dawno nie wrzucałam nic na, tutaj na YouTubach, więc pojawię się na chwilę, zobaczymy, co tam się u mnie pojawia. Dostałam jakieś komentarze, że ciągle gadam o tym samym, powtarzam się i tak dalej. I być może rzeczywiście tak jest, że gadam o tym samym, tylko w różny sposób, bo u mnie zmienia się postrzeganie rzeczywistości rzeczywiście. Ale o czym tu mówić, kiedy wszystko już zostało powiedziane? Więc będę mówić, co przychodzi do mnie na bieżąco. Dlatego, że ty wiesz, jaką masz pracę wykonać, ty wiesz, co jest do zrobienia. To, czego nam najbardziej brakuje, zauważam, to jest brak takiej motywacji, brak chęci do życia i pogrążanie się w cierpieniu. No, chciałam do tego nawiązać, dlatego że zaczęłam rozumieć, dlaczego tak jest, że ciągle cierpimy w tym życiu. Ciągle wracają do nas jakby stare jakieś e, myśli na nasz własny temat, przekonania i tak dalej. Dopóki nie nauczymy siebie kochać z tym wszystkim, to będzie do nas wracało. Dopóki nie nauczymy brać siebie wreszcie za rękę z tym wszystkim, choćby nie wiem ile to trwało, to naprawdę będzie do nas wracało, dlatego że po to tutaj przyszliśmy. Żeby nauczyć się wychodzić z tego zapomnienia właśnie miłością. Więc cierpienie jest tutaj, powinno być takim motorem do tego, coś mi w uchu swędzi, takim motorem do tego, żeby siebie pokochać wreszcie, żeby dać sobie wreszcie tę uwagę, żeby poznać siebie. I naprawdę jestem przekonana o tym na dwieście procent ze, ze swojego własnego doświadczenia. Dopóki ja nie weszłam na swoją własną drogę, nie nauczyłam się siebie kochać tym wszystkim, lubić na początku, jakoś się ze sobą dogadywać, yy, rozpoznawać swoje myśli, przekonania, wchodzić tam, gdzie boli najbardziej. Dopóki nie nauczyłam się tego robić, oj, przepraszam was, coś może jakaś mrówka mi wlazła do ucha, naprawdę nie wiem. Ale dopóki tego się nie nauczyłam robić, ale nic się nie rusza, nie? Dobrze, przepraszam, wracam do tematu. Coś czuję, ale nic się nie rusza. Um, przepraszam, naprawdę przepraszam, ale to pójdzie tak, jak ma pójść, więc ze swojego własnego doświadczenia, dopóki ja się tego nie nauczyłam robić, Cierpiałam nieustannie. I dla mnie cierpienie było motywacją, żeby się zmieniać, bo nie chciałam już cierpieć. Więc miałam do wyboru, okej, cierpieć sobie w tym systemie, narzekać na to, jakie jest życie, wstawać znużona do pracy codziennie rano i w ogóle nie widzieć sensu jutra, albo wejść w tą drugą stronę, skonfrontować się ze swoim bólem, z tym, co przyszłam tu doświadczyć, z tym całym swoim bagażem w świadomy sposób i przejść przez to właśnie tą drogą. Więc wybrałam tą drugą drogę i polecam ją. Dlatego, że tak czy siak po dwóch stronach była konfrontacja z czymś trudnym. I kiedy masz już dosyć cierpienia tego po tej stronie, że jesteś ofiarą tego świata, że wszyscy są winni, że życie jest ciężkie, że życie jest bez sensu i tak dalej, i tak dalej. Kiedy jesteś po tej stronie i już naprawdę masz tego dość, wtedy jest czas, żeby wejść na tą drugą stronę. Naprawdę to jest coś, co być może już nieraz mówiłam i być może będę jeszcze nieraz powtarzać. Ale dlatego, że to nie dlatego, że chcę ciebie zachęcić do takiej drogi cierpiętnictwa, życie to cierpienie i cierpmy tutaj. Nie. Dlatego, że ja mam uśmiech na twarzy, mimo wszystko. Po, po tych trudnych momentach dostajesz nagrodę, jest taka ulga, lekkość. Przede wszystkim ten wewnętrzny spokój, którego nikt na świecie i nic na świecie ci nie podaruje. Ten spokój, który, do którego masz zawsze dostęp, kiedy tylko wrócisz do serca i on jest automatyczny. Ten spokój, którego nie da się opisać słowami, za którym tak wielu z nas jeszcze tęskni, tak wielu z nas jeszcze nie, nie zna tego miejsca, jeszcze się tam nie dogrzebało. Bezcenny jest ten spokój, kiedy emocje już nie są zapalnikiem do, te, do twoich reakcji. Ale to, widzisz emocje, od razu się zatrzymujesz i zastanawiasz się, co to jest za lekcja dla ciebie. I możesz sobie myśleć, oh my god, ile tych lekcji jeszcze będzie, no przecież jesteśmy non-stop. Non-stop narażeni na odczuwanie różnych emocji, dlatego że różne rzeczy dzieją się w naszym życiu. Ale jak podejdziesz do tego z prawdziwym zaangażowaniem, popracujesz nad swoim umysłem, przekonaniami, które masz na, na przeróżne tematy w swojej głowie. Zaczniesz wyciszać swój umysł medytacją. Podarujesz sobie ruch. Podarujesz sobie miłość i troskę. Kiedy naprawdę zaangażujesz się w tą drogę, to odnajdziesz ten spokój. A jak już raz poczujesz ten spokój, to już będziesz chciał go zawsze odczuwać. Odnajdziesz narzędzia, które pomogą ci tam sięgać.
Bo takie jest to nasze życie. I nikt nie powiedział, że nie będziemy cierpieć, choćbyśmy nie wiadomo, nie wiadomo jak mówili o sobie, jacy to nie jesteśmy przebudzeni, świadomi. Przeżywasz cierpienie, jak jesteś świadomym człowiekiem, doświadczasz bólu, to nie jest tak, że nic cię nie dotyka. Ale świat zewnętrzny już na ciebie tak nie wpływa. Po prostu jesteś wolnym człowiekiem. Doświadczasz świadomie tego, co do ciebie, co się pojawia w twojej przestrzeni. Jesteś światłem dla tego świata, po prostu. A ludzie w twoim towarzystwie tylko będąc z tobą czują się dobrze. Nie potrzebujesz nic mówić, bo wystarczy, że jesteś. I wszędzie, gdzie nie pójdziesz, jest dobrze. Wiem, że czasami jest tak, że jesteśmy na drodze takiego wewnętrznego rozwoju osobistego, to myślimy, co, na, co mnie obchodzą inni ludzie, jak oni się przy mnie czują. Tak naprawdę najważniejszy jestem ja. I oczywiście jest ten etap, kiedy ty jesteś najważniejszy, bo musisz się nauczyć tego zdrowego podejścia do samodoskonalenia się. To jest bardzo ważne. Ale już takim kolejnym krokiem, kiedy zaczynasz widzieć i czuć się dobrze z tym, i że, że innym ludziom jest dobrze przy tobie, kiedy zaczynasz czuć radość z tego, że ktoś się cieszy, że komuś coś powiedziałeś i ktoś się uśmiechnie. Naprawdę my jesteśmy, my tak idziemy, mamy tak, tak po prostu idziemy przez to nasze życie i nie widzimy drugiego człowieka, nie widzimy w ogóle siebie nawzajem i w ogóle siebie nie słyszymy. Albo w drugą stronę dajemy, na, dajemy non-stop jakąś pomoc ze strony siebie, dajemy uwagę, troskę, miłość i czujemy się wypruci. Nie będę się zagłębiać w, w, w te skrajności i rozgrzebywać je na czynniki pierwsze, bo chciałabym się tutaj zatrzymać z tym, że, że twój rozwój jest ważny, jednak cały czas obserwuj siebie też, żeby twoje samodoskonalenie się nie przybrało takiego egocentrycznego kierunku. Żeby było prawdziwe i twoje, i żeby dawało ci radość przebywanie z innymi ludźmi. Wiesz, co może być taką wskazówką dla ciebie, w jakim jesteś położeniu teraz w życiu? Zobacz na swoje relacje z najbliższymi. Wiem, że to może być trudne i bardzo często tam nie chcemy wchodzić, ale, ale to jest klucz. I zobacz. Relacje ze swoimi rodzicami, jeśli jeszcze żyją, z najbliższą rodziną, jaką teraz masz, nawet jeśli odeszli.
To w jakich stosunkach, w jakich, w jakim, w jakich relacjach się rozstałeś, rozstałaś? Dzieci, rodzeństwo, ciocie, wujkowie, jak, jak to teraz funkcjonuje? A ta najbliższa rodzina jest naszym największym nauczycielem i nam pokazuje bardzo dużo. Jakie są twoje relacje z rodziną? Bo jeśli kuleją, jeśli tak naprawdę nie znacie siebie nawzajem, jeśli nie ma wzajemnej miłości i szacunku do siebie, to pokazuje, gdzie ty jesteś. Bo nasza najbliższa rodzina jest naszym najlepszym nauczycielem. Albo partnerka, mąż też, jeśli masz taką bliską relację. Jeśli jesteś tą osobą na co dzień. Przyjrzyj się. Przyjrzyj się temu, zapytaj się siebie. Bo to ci pokazuje, jaką relację masz ze sobą. Bo nie ma możliwości, żebyś miał dobrą relację ze sobą i złą relację z rodziną. Nawet jeśli ktoś nie chce z tobą na przykład rozmawiać, to tobie to nie przeszkadza. Nie ma czegoś takiego wtedy jak zła relacja. Nie ma czegoś takiego jak zła relacja w ogóle. Ale rozumiesz, o czym mówię? Bo ktoś może nie chcieć z tobą rozmawiać, ale w końcu to pęknie. Dlatego, że jeśli ty wysyłasz tylko dobro, to w końcu to pęknie. Dzieją się naprawdę cuda. Mówię to na, na własnym przykładzie. Tak się właśnie dzieje. Pękają te mury, rozpadają się ściany, w ogóle różowe okulary spadają. Wszystko nagle jest takie po prostu, jakie jest. Ale tylko miłość tam może zajrzeć. Tylko miłość ci to pokaże. Miłość do samego siebie. Więc jeśli cierpisz w życiu, to jest właśnie znak dla ciebie, żeby siebie w tym cierpieniu pokochać najbardziej. W tych najtrudniejszych momentach. Jeśli wracają stare sytuacje, znaczy, że niewystarczająco siebie pokochałeś czy pokochałaś w tym, w tym właśnie, co było wcześniej. Bo jeśli to wraca, to znaczy, że potrzebujesz więcej miłości. Jeszcze więcej. Jeszcze więcej troski. Jeszcze więcej współczucia. I zobaczysz, że jeśli zaczniesz się tym wypełniać, nie będziesz chciał tego zatrzymywać dla siebie. I nie zabraknie ci. Nie pojawi się taki lęk, że ktoś ci coś zabierze, a że lepiej się nie spotykać, że ktoś cię okradnie z energii. Nie będzie takich pomysłów w ogóle na to. Dlatego, że jeśli jesteś wypełniony miłością i chcesz ją rozdawać, to po prostu jesteś kanałem miłości, przepływa to przez ciebie. Co nie znaczy, że nie wyznaczasz granic, wyznaczasz. Jak czujesz, że są przekraczane, znasz swoje granice. Ale robisz to też z miłością. A drugi człowiek odbiera to tak, jak powinien. Może się zdarzyć oczywiście reakcja, że ktoś tego nie zaakceptuje, czy skomentuje w jakiś trudny sposób, ale zazwyczaj dzieje się tak, że jeśli z miłością wyznaczasz swoje granice i komunikujesz to w zdecydowany, ale, ale spokojny sposób, to drugi człowiek to odbiera na tych samych falach. Dostraja się do ciebie. Wysłucha. I uszanuje. No, tak właśnie jest.
Także kilka takich słów może Ci się przydadzą na Twojej drodze tego samodoskonalenia się w sobie, odkrywania życia, odkrywania swojego potencjału. Mam nadzieję, że mnie było słychać, bo trochę daleko miałam głowę. Poddychamy trochę na koniec, ja lubię tak się zatrzymać. Co poddychamy? Więc dobrze, wyprostuj kręgosłup. Zamknij oczy. Rozluźnij barki. Poczuj, gdzie jeszcze masz napięcie. Ja poczułam teraz napięcie w nogach, puściłam je. Kręgosłup cały czas prosty. I zacznij obserwować swój oddech, swój naturalny oddech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Głęboki wdech i wydech. Głęboki wdech i wydech. Głęboki wdech i wydech. I zobacz, poczuj, jak po kilku takich oddechach zmienia się twoja energia. Nagle jesteś obecny, obecna. Za każdym razem mnie to zaskakuje, naprawdę. Zaskakuje mnie moc oddechu, zatrzymania się, samoobserwacji. Dlaczego odrzucamy takie małe rzeczy, które tak znacząco zmieniają nasze życie? Oczywiście, że wiem dlaczego, boimy się. Ale zachęcam Cię do tego, żebyś wprowadził tą taktykę, żebyś wprowadziła tą taktykę takiego naprawdę świadomego zatrzymywania się. Praktykuję to od lat nieraz, jak, zwłaszcza jak jestem w takim kiermaszu życia. Teraz już te momenty naturalnie do mnie przychodzą, ale staram się tego nie ignorować, bo, bo często jest też tak, że jak myślimy, że już mamy jakiś poziom zrozumienia, czy tam świadomości, że coś już więcej wiemy, coś już bardziej doświadczamy, to przestajemy praktykować pewne rzeczy. I to się działo u mnie.
Więc chciałabym przypomnieć sobie też, mówiąc to na głos i nagrywając to, że, że te małe rzeczy mają znaczenie do końca naszego życia, naprawdę. I one budują nas. Przede wszystkim docierasz do siebie, do tego, kim jesteś naprawdę. Bo ten hałas świata jest ogromny i świat za wszelką cenę będzie chciał cię zagłuszyć. Bo mało kto dzisiaj żyje w zgodzie ze swoimi marzeniami, ze swoją prawdą, ze swoją duszą. Więc świat będzie robił wszystko, żeby to zagadać, bo ludzie nie chcą tego słuchać jeszcze. Więc najpierw usłysz siebie, a zobaczysz, gdzie ten głos cię zaprowadzi. Trzymaj się ciepło. Pa, pa.